Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać troszeczkę wątku ekonomicznego, jak będzie wyglądać ekonomia w Farming Simulator 22. Oczywiście jak może ona wyglądać, bo jeszcze nie mamy dostępu do gry, więc nie ma konkretnie jak tego sprawdzić, ale pojawiały się pewne filmiki, pewne nawet screeny, które sam Giants Software pokazywał i możemy na nich wywnioskować, co mniej więcej jak będzie wyglądać. Zaczniemy od szklarni. Ile zarobimy na szklarniach? W materiale, który pojawił się na kanale Lucka, który mógł przedpremierowo testować farminga, możemy zobaczyć, że w produkcji szklarni, u niego to jest akurat średnia szklarnia, cyklów na godzinę przy truskawkach jest dwa. Dwa cykle, a przepis na te truskawki jakby jest to 28 wody i powstaje nam 56 truskawek, ale na godzinę mamy dwa cykle, czyli truskawek 112 truskawek na godzinę otrzymamy i potrzebujemy, i one zabiorą nam 56 litrów wody, bo oczywiście te wszystkie liczby w farmingu operowane są na litrach. Jak jest dalej? Zobaczmy z pomidorami. W jedną godzinę potrzebne są 56 litry wody i można z tego otrzymać 56 litrów pomidorów. Czyli mamy o połowę mniej niż truskawek. No to lecimy dalej. Sałata. Żeby wytworzyć sałatę, potrzebujemy na godzinę 56 litrów wody i powstanie nam 28 litrów sałaty. Nie wiem, jak oni liczą sałatę w litrach, ale ekonomię jakoś trzeba zastosować i żeby to się wszystko zgadzało. Ale teraz ile na tym można zarobić? Możemy zobaczyć, że koszty na godzinę są 0. No w sumie to jest logiczne, bo kupujemy szklarnię, więc my tam wodę wlewamy, no to woda nas kosztuje, więc no już produkcja nie powinna kosztować. Jak to wygląda z ceną? Na filmiku, który był udostępniony na kanale IGN, tam można zobaczyć, on w sumie ukazał się niedawno. Tytuł tego filmika to jest The Final Preview. Jest to wersja tak jakby już można powiedzieć prawie oficjalna. Możemy zobaczyć, że koleś, który podnosi paletę, w tej palecie możemy zobaczyć w prawym dolnym rogu, że w jednej palecie mieści się 8 skrzynek z truskawkami, a w prawym dolnym rogu widzimy, że Łącznie to jest 150 litrów truskawek. I dalej możemy zobaczyć, jak już podjeżdżają pod sprzedaż tych truskawek i sprzedają, to gdy zwolnimy sobie tempo, to możemy wyliczyć, ile można zarobić z truskawek. Na filmie, dopóki nie opuścili palety, widać, że sprzedało się 45 litrów truskawek i przybyło 25 dolarów. Sprzedając 45 litrów truskawek mamy 25 dolarów. Oczywiście to jest w przybliżeniu, ale teraz ile to będzie za 1000 litrów, bo w poprzednich odsłonach farminga ceny były podawane w tysiącach litrów, więc za 1000 litrów truskawek możemy otrzymać 555 dolarów. Czy to dużo, czy mało, to się wszystko okaże w grze. Oczywiście są to wszystko przypuszczenia. Są one oparte na screenach i na filmikach, które były udostępniane jeszcze przed premierą, ale można też mniej więcej z tego wywnioskować, skoro sałaty mamy 4 razy mniej niż truskawek, a pomidorów 2 razy mniej niż truskawek, no to możemy troszeczkę obliczyć z tego, ile będzie kosztowały pomidory czy też sałatę. A więc za 1000 litrów pomidorów dostaniemy 1110 dolarów, za 1000 litrów sałaty 2220 dolarów. Ale co ciekawe, na blogu 22 października ukazał się artykuł o właśnie szklarniach i tam był screen, który teraz możecie zobaczyć. I tu mamy jeszcze cykle na minutę, 4 cykle na minutę i koszt na minuty. Obecnie w tej wersji preview było na godzinę. I teraz nie wiadomo, czy oficjalnie będzie cykle na godzinę, czy cykle będą na minutę. Ale skoro wersja preview była niedawno, a ten wpis na blogu był 22 października, więc możemy wywnioskować, że najprawdopodobniej będzie to wszystko z wersji preview, czyli ceny te, które Wam podałem. Możemy tutaj zobaczyć, że za godzinę pracy szklarni moglibyśmy otrzymać 240 truskawek, litrów truskawek, ale warto zwrócić uwagę na to, że jest to mała szklarnia. A w wersji Farminga Preview, która pojawiła się na kanale u Lucka i też u innych youtuberów zagranicznych, w tej wersji jest w szklarni średniej mamy 112 truskawek za godzinę, więc coś tu jest nie halo. Jak mniejsza szklarnia 240, a średnia 112.
Więc prawdopodobnie to, co jest na, to, co był, ten wpis, co był na blogu, był robiony dużo, dużo wcześniej i jeszcze po prostu ekonomia jakoś kulała w całym farmingu. Teraz widać, że jest to trochę poprawione, ale jak to będzie oficjalnie, tego się dowiemy po premierze. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku. Zapraszam Was na kolejne filmiki, które na pewno się ukażą, które będą przedstawiać inne tajniki ekonomii w Farming Simulator 22.